Witam Was w niedzielę. Jeszcze mamy motylki. Podjada z bluszcza, tak jak inne owady, bo świeci słoneczko. Aster. Tutaj mamy w wersji płożącej, ponieważ płoży nam się na rabacie. Drobne białe kwiaty i sporo jeszcze ma pączków. Odporna, niska bylinka. A tu aster płożący w wersji wiszącej, ponieważ delikatnie zwisa nam z murku. Tak prezentuje się przy wejściu. Takie długie pędy, które nam zginą na zimę, a wczesną wiosną na nowo nam zaczną wychodzić. Chryzantema arktyczna też coraz ładniej się prezentuje, pootwierała swoje białe kwiatuszki. Tutaj astry już zaczynają przekwitać, a tam dalie dalej kwitną. Już prawie żeśmy się liści pozbyli, ale jeszcze troszeczkę będzie walki z nimi. Drzewa się robią łyse. Tawulec pogięty, krzew kwitnący bardzo drobno białymi kwiatami. Również pięknie się przebarwia na kolor żółty. Tutaj mamy również przebarwiającą się pęcherznicę i u góry mamy nasienniki, które będą zwabiać nam ptaszki. Grubodziób uwielbia jej nasionka. Także liście jak się osypią, przyjdą większe przymrozki, będzie tutaj bardzo dużo ptaków spożywać jej nasiona. U mnie wszędzie pochowane, bo deszczyk padał, pozakręcane odpady zielone, czyli tam mamy liście na basio, który będzie zimował w gruncie. Tutaj aster, który nam się wysiał w kostce między kostką a krawężnikiem, też pięknie kwitnie. Tutaj pęcherznica nam się wysiała w kostce. U mnie wszystko w kostce się wysiewa, później rośnie, ale pęcherznicę muszę usunąć. Tak samo kostrzewa siwa, sina, trawka też się ładnie wysiewa w kostce i daje sobie radę.
Na rabatach co? Kolorowo z liści. A tu mieliśmy hosty. Liście usunięte, ponieważ muszę sprzątać liście z orzecha włoskiego. Tutaj został nasiennik z hosty, który już się nam osypuje. Czyli nasionka są gotowe do wysiewu. Czarne nasionka ma, takie długie, coś podobne do dali, z grubym nasionkiem w środku, wprost do gruntu i pięknie będą wschodzić wczesną wiosną. Można również zebrać nasiona host do torebek papierowych, dać na dno lodówki i wysiać wiosną lub teraz wysiać sobie do doniczki, zostawić na ogrodzie, a w lutym sobie wziąć, niech szybciej podkiełkują. Tutaj mamy arum i pełno liści z wierzby. A po prawej stronie zobaczcie, jak teraz prezentuje się Gunnera od tylnej części. W tamtą stronę pięknie się prezentuje, w stronę ogrodu, a z tyłu już nam się wyłożyła. Liście jeszcze nie przymarzły, choć mieliśmy 1,5 stopnia na minusie, ale jak wiecie, od góry przymrozek nie siada, jeżeli są drzewa, ale już trzeba ją ciąć. Straciła wigor w sobie. Tutaj mamy jej serduszko, one na jesień przebarwiają się na kolor czerwony. Będziemy ścinać tak i będzie nakrywane, ale to na najbliższych odcinkach Wam pokażę, jak szykuję Gunnerę do spania. Jeszcze nie nakrywamy gunerek. Jeszcze jest za ciepło. Jej liście będą położone na serduszka. Tamte jeszcze są bardzo wysokie, prawie 4 metry, a niektóre już się wyłożyły do dołu. Arum, obrazki włoskie, teraz tak nam się prezentują. I tak będą cieszyły aż do wiosny, aż praktycznie do maja. Jak zaczną szykować maj, czerwiec, zaczną szykować kwiaty, ich liście zaczną zamierać. Jeżeli macie tę odmianę obrazków, powinniście mieć już piękne liście. A tutaj mamy sieweczki i ich nasienniki. Znowu kępa nam się poszerzyła. Zobaczcie, jakie śliczne mają wzory na liściach. One lubią latem zacienienie. A teraz jak gunerka zostanie ścięta z paulowni, zostaną zrzucone liście, ona będzie miała słoneczko.
Kapustki ozdobne cieszą. Tu widzę, jedna postanowiła zakwitnąć. Będzie nam kwitła na żółto. Robi się pusto. Tutaj mamy miodunkę, która kwitnie na czerwono z takimi listkami. Miodunki przymarzną, także nie będą cieszyć zimą. Ich liście zamierają. Tutaj osypuje nam się jabłonka, a jej liście będą zbierane koło rododendrona, tam pod spodem, i tam może jeżyk nam się zagnieździ. Dalej cieszą zimujące w gruncie fuksje. To jest tegoroczny przyrost, ona odbija od ziemi, lekko kopczykowana. Będzie ścinana dopiero jak przymarznie. Tu mamy tojad. To jest jeden z najpóźniejszych. Kwiaty ma bardzo duże i jest bardzo wysoki. A tak prezentuje się Gunnera od przodu. A tam mamy ten tojad, zobaczcie, jaki on jest wysoki. Tutaj na rabacie to też jest kłopot z sprzątaniem liści, ponieważ paulownia ma bardzo duże liście i muszę ściągać z azalii. I już widziałam, szykuje nam się piękny wiosenny kwiat. Tu widać zalążki pączków, a jest to miłek amurski. Żółte kwiatki, które idą za słoneczkiem. Z początku jak go posadziłam, bałam się, mówię, że zwariował. Na zimę mi szykuje pączki, ale one tak przeleżą sobie, przeczekają do samej wiosny. Tutaj dużo plewienia. Teraz deszczyk popadał. Wczoraj, przedwczoraj padało ładnie. I wszędzie na ogrodzie pojawia mi się mech. Będzie trzeba zruszyć ziemię. Tutaj ozdobne liście, czyli żywokost, variegata. Tu kolejne fuksje zimujące. W tym roku ciężko przeżyły tą suszę. Teraz postanowiła ta biała ładnie nam zakwitnąć. A tu młodziak szczepiony. To jest ta fuksja, która zimuje razem z Basją w budzie, a ta zimowała w gruncie z lekkim kopczykiem.
Ostatnio wysprzątałam liście, pozbierałam orzechy wczoraj, w sobotę. I mam z powrotem Armagedon na rabatkach. A tam pięknotka ładnie zdobi swoimi owocami. Trzmieliny przycięte. Teraz otwierają im się nasienniki, a więc karmią ptaszki. Bardzo dużo kosów tutaj widzę, jak również podjadają nasiona magnolii. W nowym tygodniu czeka mnie wykopywanie dziwaczków. Już są brzydkie, nasiona pospadały albo jeszcze tam resztki lecą. A ja będę wykopywała z ziemi bulwy, które przenoszę po przesuszeniu na strych, tak jak dalie. I razem z daliami w towarzystwie czekają aż do wiosny. Także ścinam, podsuszam na słoneczku, wykopuję wykopany ten korzeń lub możemy uzyskać je z nasionka. Tutaj widzę dużo trzmieliny nam się wysiało. Młoda trzmielina, ptaszki roznoszą. Widzicie? Nasionka. Trzeba jabłka pozbierać, bananówki pyszne, soczyste. I tam również mamy arum. Też ptaszków przyczyna, że tu się znalazło. A tu będziemy robić pod spodem dla jeży spanko. Najlepiej takie miejsce osłonięte i pod jakimś krzewem, drzewem, żeby śnieg tak i deszcz na to nie padało. Szczawiki jeszcze cieszą, ale też będzie trzeba wykopać. Szczawiki wykopuję, wrzucam do doniczki i wynoszę na strych. Nie zasypuję żadną ziemią i tak leżakują sobie aż do wiosny. Tam orzeszek zjedzony albo przez myszkę, albo przez ptaka. W tym tygodniu przesadzałam sobie paproć. Tutaj rósł rabarbar dłoniasty, też był zabrany, już za bardzo był zagłuszony i wsadziliśmy w to miejsce paproć. Liści nie ścinałam, niech sobie gniją. A co do liści? Liście na razie, kochani, zbieramy. Tak samo tutaj na przykład mamy pierwiosnek japoński. Jeszcze nie ma przymrozków. Dżdżownica uciekła, już buszują. Nie ma przymrozków, więc zapowiadają jeszcze ciepło, więc trzeba zbierać, bo będzie środek tam pleśniał. On tutaj już wytwarza nam kwiat na wiosnę, więc warto oczyszczać jeszcze później, jak już przyjdą przymrozki i grzyb nie będzie się rozmnażał, to można zostawić te listki. Ale teraz tak samo tu mamy języcznik.
Więc warto z niego wyzbierać liście, żeby nie pleśniało. Też tutaj zobaczcie, w środku ma serduszko i będzie miał nowe liście na wiosnę. Te liście dopiero wiosną będziemy ścinać, bo będą brzydkie, a tak całą zimę języcznik będzie zieloniutki. Dobra, kończymy. Ja idę coś tam się pobawię, podleję i przemyślę, co przesadzić, gdzie przesadzić, a jutro znowu zbieranie liści. Do zobaczenia, cześć.